No to możemy zrobić z tą piąteczką.
<laughs> O, żeż ty. Słuchajcie, mam teraz dwa naprawdę mega ważne ogłoszenia. Po pierwsze, już jutro jest premiera mojej nowej Brawl Starsowej piosenki, na którą musieliście czekać naprawdę długo. Sobota, godzina 10:00, wielka premiera tutaj u mnie na kanale. Ustawcie sobie budziki, żeby być na niej na żywo. Albo nawet jak chcecie, to możecie już teraz zapisać się na premierę mojej nowej piosenki, bo ona jest już na kanale, tylko po prostu w sobotę o 10 odpali się właśnie premiera. Dziękuję wszystkim za każdy komentarz, polubienie, czy właśnie udostępnienie, czy też zapisanie się na tą premierę. Jest to dla mnie coś mega ważnego. Mam nadzieję, że wam się spodoba. A słuchajcie, drugą rzeczą jest ogłoszenie zwycięzcy ostatniej szansy na zgarnięcie złotego losu w Brawl Stars i gwarantowanych 170 gemów. Jak widzicie, pod tamtym filmem zostawiliście 8532 komentarze, a zwycięzcą zostaje, uwaga, uwaga, Oli Boli! I tutaj napisał kod. Gratuluję serdecznie, odpisz mi na mój komentarz, a najlepiej ustaw w opisie swojego kanału mail kontaktowy, żebym mógł wysłać ci twoją nagrodę. Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian, witam was w kolejnym codziennym filmie na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną Gracuś.
Nie wyszło mi wjechanie.
Chłopco wjechał. Ale żeś dojechał na odcinek. <laughs> Weź zaakceptuj zaproszenie, chociaż jak już jesteś tu na odcinku. O, dobra.
Już.
Dzisiaj będę musiał kupić wszystko to, co Gracjan wybierze mi w ciemno. Jak widzicie, przed wami jest tutaj plansza, na której jest na przykład włamywaczka Jessie, która jest na spoko promocji. Jest oprócz tego babeczkowy Darrell, który byłby takim średnim wyborem. Jest też Colt, PSG Shelly, fajny skin do Gasa, który nie jest drogi, więc to by było spoko, jakbyś mi ustrzelił.
Jeszcze jest Stu.
Jest Stu za 300 gemów, czyli legendarny skin, no i na niego już bym musiał wydać mega dużo kasy. 300 gemów teraz to ile jest? Stuwa? 110 zł, coś takiego.
No, pewnie coś takiego.
Jest też najbrzydszy skin według mnie w całej grze, czyli nocny czarownik Mortis za 150 gemów i błagam, tylko nie ten skin. Wszystko może mi strzelić, tylko nie ten skin. Jeszcze jest na przykład gladiatorka Colette, ale jej też jakoś mega bym nie chciał, bo mam już fajnego skina do Colette, czyli Trixie Colette. No i oprócz tego na planszy znajdują się dwa pola z gemami. Jak widzicie, Gracjan może ustrzelić na moje konto 2000 gemów za 600 zł, czyli mega, mega dużo pieniędzy, ale te gemy przynajmniej mogę wydać jak chcę, więc to będzie w miarę takie okej. I jest też pole z 30 gemami i jeżeli on je... <laughs> Ty, bo telefon rozwali. Jeżeli Gracjan ustrzeli to pole z 30 gemami, to wtedy muszę kupić dowolnego skina do 30 gemów. I jest też takie pole, które na pewno was bardzo zaciekawiło, bo jak widzicie, jest karny zadymiarski, ale jest on podświetlony na zielono. A wiecie dlaczego?
Bo jest on dla mnie.
Dokładnie tak, jeżeli Gracjan trafi w ciemno to pole, to będę musiał jemu kupić nagrodę, czyli właśnie karny zadymiarski. Długo już nie nagrywałem odcinków z tej serii, więc pewnie niektórzy z was nie pamiętają zasad. To już tłumaczę, że Gracjan będzie miał właśnie 3 szanse na trafienie czegoś z tej planszy. Ja przed każdą rundą będę, słuchajcie, to wszystko numerował tak, żeby on tego nie widział. On będzie się wtedy patrzył w drugą stronę, czyli jak widzicie, ja tutaj przykładowo numeruję o tak i będę musiał to numerować od 1 do 12, bo dzisiaj mamy aż 12 pól.
To zrobił spin.
Z każdą rundą jedna rzecz trafiona przez Gracjana odpada z tej puli, także w każdej kolejnej rundzie szanse na trafienie czegoś mocnego rosną. To co, Bibi ziomeczku, jesteś gotowy? Pamiętasz wszystkie zasady?
Tak!
To obracaj się do tyłu, żebyś nie podglądał planszy. I słuchajcie, w tym momencie tutaj na tyle głowy Gracjana wyświetla się zwycięzca z ostatniego odcinka. Gratuluję serdecznie, zgłoście do mnie po odbiór nagrody. A w tym filmie dla kogoś z was mam takiego pięknego saneczkowego grifa. Jeżeli chcecie zgarnąć ten unikatowy skin, to wystarczy, że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, subskrybujecie mój kanał z dzwoneczkiem, czyli macie wciśnięty guzik.
Czerwony guzik to jest nad moją głową.
<laughs> No, czyli macie wciśnięty ten guziczek tam na dole, macie wpisany kod Damian w sklepie Brawl Stars i po czwarte napiszcie w komentarzu, z jakim polskim youtuberem mam nagrać odcinek z tej serii, czyli możecie po prostu napisać swojego ulubionego youtubera, ja spróbuję się z nim skontaktować i zaprosić go właśnie do takiego odcineczka.
Sylwester Wardęga.
Chcesz Watachy Królestwo tutaj zobaczyć? Może, może, a my już zaczynamy. Dobra, no to ty tam siedź tyłem i nie podglądaj nic, chłopie.
A Deadpoola sobie poczytam.
To możesz, o, ty sobie weź tam komiks i sobie poczytaj, a ja muszę teraz to zrobić mądrze. I to będzie tak. To zaczniemy sobie może od tego pola takiego mega słabego. I damy sobie tutaj tą liczbę, potem pójdziemy z tą liczbą tu. A ty masz w ogóle jakąś swoją ulubioną liczbę, bo nie pamiętam.
11.
11 masz? No dobra, to nie bierz 11 <laughs> czasem, dobra? Okej, damy tak, damy tak, damy tak.
Dobra.
To skoro ty bierzesz 11, to może... I czy ja już tu dobrze podpisałem wszystko? Czy brakuje mi jakiejś liczby? Brakuje mi chyba, tak? Nie ma szósteczki. No dobra, to wychodziłoby, że szóstka jest tu. I czy już mam tak to zostawić? No nie wiem. Nie, trzeba tu coś zmienić. Słuchajcie, zamieńmy to pole z tym jeszcze i myślę, że będzie okej. Ty nie podglądasz tam?
Już. Nie, już przeczytałem całą książkę.
Dobra, uczciwie wszystko? Ty, to weź kaptur jeszcze na łeb, żebyś tutaj czasem nie wyglądał nigdzie.
Wszystko czytałem.
I co jest?
Zaraz Spiderman.
Jesteś gotowy?
A, no dobra.
No to dawaj, możesz dawać pierwszą liczbę.
O, nie obracać się.
Nie, no nie mów, jak się, gdzie ty chcesz się tu... Widziałeś coś?
Nie.
No to dobrze. No to Gracjan, wybieraj.
1.
Jeden? Jesteś tego pewny, w 100%.
Na kwintylion, trylionów, milionów.
Nie chcesz tego zmienić. Gracjan, ale jak to będzie 2000 gemów, ja bardzo nie chcę go trafić. Jesteś tego pewny?
Ale ty już wiesz, więc...
Dobra, czyli jak powiesz słowo ostatecznie, to ja już nie mam prawa zmienić. Ostatecznie jeden?
Definitywnie, ostatecznie.
Jeden.
Jak w milionerach powiedział.
No to jak się obracasz i zobaczysz, no to już muszę kupić i tyle, nie?
Spin!
Dobra, i zobacz sam, co jest jedynką.
I jedynką jest.
Skin do Gasa. Ty, ale wiesz co? Ja miałem taką rozkminę. Jak ty powiedziałeś, że twoją ulubioną liczbą jest 11, że taką jakąś fajną, to ja tak sobie pomyślałem, ej, no to on na pewno nie będzie chciał wziąć jedenastki, bo ja o tym mówiłem, ale weźmie coś związanego z jedynką. I to dosłownie tak zacząłeś myśleć.
Znaczy...
Idealnie to przekminiłem, słuchajcie. Także co, no tego Gasa będę musiał tutaj wykreślić i trzeba go kupić.
Chciałem siódemkę wziąć.
Siódemkę? A co jest pod siódemką? No, widziałeś pod szczęśliwą liczbą na początku ci karnet dałem. No ale jeszcze masz dwie szanse na zgarnięcie tego. Dobra, no to co? No to ja muszę tutaj kupić tego Gasa. Gdzie on jest? Nie wiem, zawsze go nie mogę znaleźć, nie? O, tu jest, dobra. Tu jest Gasior, no to tak. Ten skinek w ogóle, jak za tą cenę, jest naprawdę spoko. Nie będę wydawał tego blinku, bo ten blink to muszę sobie nazbierać. Wydam te 29 klejnotów i to jest naprawdę spoko. No, harcerz Gaz.
Może go trochę mało tego blinku.
Blinku mam mało, no bo wszystko powydawałem wcześniej, a teraz dostawałem po prostu z tej mega świni po 100.
A jak mu ten balonik tam wybuchł? Dobra, ja jestem zadowolony. Po pierwszej rundzie jest git. Jakoś mocno stan mojego konta nie ucierpiał. Zdobyłem fajnego skina do postaci, do której nie miałem żadnego skina. Naprawdę, naprawdę dobrze. No to co, to musimy go przetestować w grze. Także pora na duo. I chłopie, ty tą Bibi tu nie możesz grać. Weź jakiegoś innego zadymiarza. Squeaczkiem będziesz grał? No dobra, masz skina jakiegoś do Squeaczka?
Nie, niestety nie.
A on ma tyle fajnych skinów i ty nie masz żadnego? No dobra. Ty, jakaś tu jest mapa, że jest mega dużo skrzynek na środku. Czy my tam lecimy? Jest bas, ja tego baza się trochę obawiam.
To trzeba będzie z daleka po prostu może.
Pchamy się tam czy nie? Bo ty masz squeaka.
Tak.
Ja mogę leczenie robić, dobra, ja tego ziomeczka tutaj. O nie, uciekaj, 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 bo ja mam HP mam mało. Ty, tu ktoś może w ogóle łazić po krzakach, nie?
O nie, bas mnie goni.
No.
Oj, zabrali wszystkie.
Dobra, no to się tam... O, już widzę, że leżysz.
Ejdź.
Ty, ja nie mogę w tych... Dobra, nie, trzeba Campera Gaming zrobić, bo straciłem zawodnika. Trzeba będzie poczekać. <laughs> O, dobra, ale jakaś jedna drużyna padła, nie będziemy najgorsi, chłopie, dobra. Nie! Ły, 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 ły.
3, 2, 1.
Dobra, dawaj, bierz ją. Musimy ją jakoś dojechać. Git, masz ulta? Dostała? Trafiłeś ją?
Nie.
Uważaj, bo ta Bi ma 5 aż, ona jest całkiem sroga. Dobra, ale ona też się boi. Ej, są jeszcze 3 teamy, czyli tak, jakieś dwa mocne nafidowane teamy, a my <laughs> nie mamy żadnego Power Cube'a. Jak takie bambiki. Ej, ona jest tym Hankiem?
Ona, tak, on mnie złapie. On mnie złapie, on mnie złapie, on mnie złapie, on mnie złapie, nie!
O, przypał, ja mam przypał, ja mam Nie, musisz uciec. Musisz uciec.
Nie zdążyłem, jestem za wolny.
Ty, dobra. Jakimś cudem?
Skupili się. Weź tam bi.
Ja znałem jeszcze ochronę!
Nie.
Chłopie, ale i tak zrobiłem to, co się dało, jeszcze tą Bi pokonałem. To nie ja załatwiłem tą Bi, tylko ktoś ją dobił. Bo patrz, mam 0 killi. <laughs> Ale ty masz 2 dedy, a ty więcej obrażeń zrobiłeś. Dobra, mamy 2 pucharki na plus, jest okej. Zagraliśmy to tragicznie, ale jakimś cudem uratowaliśmy się od straty pucharków, więc jest całkiem, całkiem dobrze. Ty też masz Trixie Colette? Wiesz, jaki to jest rare skin?
No bo ja miałem sobie karnet. On był w karnecie.
Totalnie wszyscy, nie wiem, chcą go mieć aktualnie, nie? I ostatnio była petycja i Brawl Stars się zastanawiało, czy przywrócić te skiny po prostu w jakiejś odświeżonej wersji i gracze powiedzieli, nie, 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 proszę tak nie robić. Ewentualnie, wiesz, w jakichś takich pozmienianych mocno skinach, ale już taki skin nie będzie dostępny nigdy w grze, więc masz mega unikatowego skina.
No. Tak samo jak Wicheroska.
Ja też mam tego skina, więc proszę nie trafi mi nowego skina do <laughs> koletki. No to tak, teraz będziesz podawał numer od 1 do 11. Plansza wygląda tak, jakbyś zapomniał. Cały czas masz karnet do zdobycia.
Czerwony krzyż.
Wprowadzam taką jedną zasadę. Ustawiam pewne pole. Ty nie będziesz wiedział, które to pole. Jeżeli trafisz to pole, to masz jeden dodatkowy los. Także to jest taka zasada. Już była w tej serii wcześniej. Się chłopie tu obracaj, załóż kaptur, żebyś czasem mi tu nie podglądał. <laughs> Nie ma tutaj oszukaństwa. No i teraz tak. Gracjan, ty się którego urodziłeś? W jaki dzień to był?
25 października.
25, czyli piąteczka, okej, no to może tak pójdziemy.
No to wezmę dwójeczkę.
Dwójeczkę? To może ja to zmienię jednak. Ty się zastanów tam lepiej, co byś mógł tu wybrać, bo tak, ja tutaj daję to może tak. Teraz 6 tu, dobra, 7 tu, bo 7 to jest szczęśliwa liczba oczywiście. 8, ale fatalną tą, <laughs> jaką ja ósemkę narysowałem, dobra, nieważne. Dobra, czegoś mi brakuje, 2, no okej, trójkę wybierz panie, trójki jeszcze nie dałem, dobra. I czy ja to tak zostawiam, czy coś tu zmienić? No dobra, no chyba tak zostawiam. No to Gracjan, co byś teraz wybrał?
7.
7, ale...
Myślałem nad czwórką, ale wezmę 7.
Ej, w ogóle ja zapomniałem zaznaczyć tego pola, które chciałem, ale to miało być właśnie to pole tutaj, już pokazuję widzom. Dobra, ty chciałeś siódemkę, tak?
No, mogę zmienić?
No wiesz co, my tu możemy cały czas ponegocjować, tylko ty musisz w ciemno oczywiście, bo ja mogę cię na przykład w pole jeszcze zrobić, że ty tutaj mi teraz mówisz 2000 gemów, a ja cię tutaj jakoś próbuję urobić, żebyś wziął coś innego.
No to ja mogę 4.
4 byś jednak wolał zamiast tej siódemki?
Mhm.
Na pewno nie chcesz tej siódemki?
Na pewno.
A co powiesz, jakbym ci zaproponował piątkę zamiast czwórki?
A ty z piątką?
No nie mogę ci powiedzieć, ale to jest coś, co ma na pewno dużą wartość. Nie wiem, czy ma dużą wartość dla ciebie.
No to możemy zrobić z tą piąteczką.
Piąteczką.
No, pewnie mnie tam oszukujesz, no ale no.
<laughs> O, żeż ty. Ja, chłopie, słuchaj, musisz mi zaufać. To nie jest jednak coś, co tobie będzie mega przydatne.
Wiesz co?
Mi się przyda ta piątka, ale nie wiem, no może jednak byś wolał pójść tą czwórkę, którą chciałeś wcześniej.
No, ja chyba pójdę w czwórkę właśnie, tak myślałem.
Ale ostatecznie?
Definitywnie.
Ale nie powiedziałeś ostatecznie, to czekaj, czekaj, to ja ci zaproponuję jeszcze coś innego.
Ostatecznie.
To może w takim razie jedenastka, bo mówiłeś, że to jest twoja ulubiona liczba.
Ale ja wezmę czwórkę, bo pewnie mnie znowu coś tu oszukujesz. Czwóreczka.
No dawaj jedenastkę.
4.
4 ostatecznie?
Definitywnie.
No to obracaj się i sprawdzaj, co to jest.
Spin. 4 jest.
Jest to karnet zadymiarski. Chłopie, a widzisz, co jest pod piątką, którą ci zaproponowałem?
<laughs> 2000
Ja byłem pewny, że ty tego nie będziesz chciał brać, tej piątki, którą ci zaproponuję, a ty, no może weźmy coś tam, nie? Jezu, dobrze, że się udało, bo bym musiał 2000 gemów kupować i 600 na tym odcinku byłoby wydawane, a jednak powiem ci szczerze, że nie chcę tego teraz wydawać. Ogólnie gemy by mi się przydały na pewno na jakieś kolejne odcinki, więc nie byłoby mega tragedii, ale do 600 to jest jednak mega dużo pieniędzy, widzowie. I co, ja ci proponowałem jedenastkę szczęśliwą, a widzisz, kto tu jest? Włamywaczka Jessie. To jest naprawdę spoko skinek.
No.
W ogóle widzisz, co jest na tym karnecie zadymiarskim pod czwórką? Jest kółeczko. A wiesz, co to kółeczko miało oznaczać?
Drugi?
Drugi wybór, tak. No to tak, no to pora ci zrealizować tą pierwszą rzecz, czyli kupić ci karnet zadymiarski. I co? I będzie trzeba go aktywować. Czy go aktywujemy za pieniądze tutaj, czy po prostu ci doładujemy? Chyba bardziej się opłaca doładować, bo wtedy będziesz miał jednego gema więcej. W ogóle jeszcze bardziej by ci się opłacało doładować te gemy przez stronę Supercella. Nie wiem, czy wiesz, bo wtedy jest taniej.
Naprawdę?
No, bo znaczy nie jest taniej, ale dostajesz 10% gemów więcej, czyli byś tu dostał 17 gemów jeszcze.
Ja nie pamiętam, który to był e-mail.
No dobra, no to trudno, no ale następnym razem to zrobimy, bo słuchajcie, tak gemy opłaca się dużo bardziej kupować.
Tak.
Oczywiście kod da mian siedzi tutaj wpisany, także dobrze, że masz kod wpisany, no to co? No to 170 gemów, proszę cię bardzo.
Kot jest wpisywany.
Czas otworzyć skrzynki, no bo dużo gemów mamy, ale już nie ma skrzynek, teraz można otwierać stardropy. Dobra, no to 6 dych w tym momencie.
Ale Stardropy takie jakby skrzynki trochę.
Są. I teraz jak ulepszyli te dropy, to jest naprawdę git. Dobra, no to zakup pomyślnie został sfinalizowany. Proszę cię bardzo. Pieniądze moje z konta lecą, ale przynajmniej będziesz miał karny. Ty w ogóle co ty masz tu kościanego kruka na przecenie? Przecenka na kościanego kruka, całkiem git.
No. Ale szkoda, że nie ma Feniksa.
Ja wiem, że ty chciałeś Feniksa najbardziej, nie?
Na przecenki.
Zawsze, zawsze ci się ten Feniks najbardziej podobał. No dobra, no to masz, kliknij sobie, proszę, aktywuj karnet.
Ciu.
Trafiłeś, to jest dla ciebie.
Ciu. Nie da.
Proszę bardzo, prezencik. I chłopie, ty robisz parę misji teraz i masz Charlie już odblokowaną.
Karnet zadymiarski. No.
A ile ty masz teraz zadymiarzy? 65. Aha.
Brakuje mi Doga, Chucka, Chestera i Artumendy Bostera i Charlie.
Okej, a widzę, że ty nie masz... A dobra, ale jeżeli chodzi o legendarnych zadymiarzy z tych chromatycznych, czyli Serge'a i Cordeliusa, to masz wszystkich, to git.
Ty Daga w sumie możesz mieć za chwilę odblokowanego, no.
No, mi brakuje chyba 100.
Aha, no widzę, no malutko ci brakuje i zaraz będzie Chester. A Chester jest w ogóle twoją pierwszą legendą z tej drogi Star, więc też masz go za połowę ceny.
No.
Ej, git, ty masz konto. Dobra, Gracjan, jako że trafiłeś to pole z dodatkowym losem, które ja tutaj wybrałem, czyli właśnie tą czwórkę, to ja teraz, słuchaj, kasuję to wszystko i kasuję oczywiście pole z karnetem zadymiarskim i teraz masz dodatkowy los, czyli jednak w tym odcinku będziesz miał 4 szanse. Już jest wykasowany, także obracaj się, obracaj się i zobaczymy, co takiego będę musiał kupić na swoim koncie, bo teraz już nic nie ma na twoje konto, już coś sobie ustrzelił to i jak już wykorzystałeś to pole, no to już więcej też nie będziesz miał podwajanych pól. No może pójdźmy tak, bo ta liczba jest dosyć ciekawa, już o niej rozmawialiśmy. Damy sobie to znowu tu, chociaż to też jest ryzykowne. <laughs> Ten tu słucha, słucha i rozkminia, nie? Co tam rozkminiasz?
No, myślę.
Dobra, no to powiedz, jaka jest liczba aktualnie najbliżej, którą byś dał?
Myślę, że 5.
5? Znowu chcesz piątkę iść? Ej, co ja w ogóle zrobiłem? Przecież to jest od 1 do 10, a ja tu 11 pisałem. Ja jestem parówą. <laughs> Dobra, to jest 10, widzowie. Już wam mówię, bo już nie chcę tego zmieniać po raz kolejny. To co, damy tu może to. I tak, jakiej liczby mi brakuje? 8 nie ma. Dobra, to może zróbmy tak, że to przerobię jednak na 8. <laughs> I tu będzie to. Dobra, Gracjan, no to możesz wybierać. Dwie liczby zrobiłem zmasakrowane, ale to jest 8, a to jest 5. Także wszystko jest jasne, widzowie. No to Gracjan, dawaj.
No to biorę 4.
Czy znowu 4? Ale nie powiedziałeś słowa ostatecznie. No to słuchaj, czy...
Ostatecznie.
Powiedziałeś już? Nie, no Gracjan.
Co to jest?
Chłopie, to jest babeczkowy Daryl.
<laughs> Ja jest super skinem.
Ej, nie wiem czemu. Super skinem? Nie wiem, do Daryla mam mega dużo skinów.
Wiesz, ile ja mam?
Ej, ja mam oznakę jakąś do Charlie za darmo do odebrania, to sobie w sumie wezmę jeszcze na tym odcinku. Fajnie. I ten pierożkowy Daryl jest tutaj w ofercie. Ty widzisz, ile ja mam gemów w ogóle teraz? <laughs> Idealnie na tego Daryla. To wyczyszczę konto do zera, jak go kupię. No ale no co, no... Nie, no w sumie jest nawet spoko. Ale nie wiem, jak on w grze wygląda. Jestem ciekawy, jak on w grze wygląda. On ma, słuchajcie, jakieś specjalne animacje, specjalną teksturę, wyjątkową odznakę. No dobra, no i to jest to cukrowy szał kolekcja.
No.
Okej. Jakoś bardzo nie chciałem kupować tego skina. Pewnie nigdy w życiu bym go sobie sam nie kupił. Ale no jako, że Gracjan go ustrzelił, no to muszę go kupić, tak? No i co my tu mamy jeszcze? O, tu jest taka emotka, okej. A, i on ma jakąś koronę z jabłkiem. Ty, ta emotka nawet git. To sobie go tu od razu wybieram i sobie też, czekaj, ustawię tą emotę. No ja jestem gotowy, to co, gramy kolejny duo?
No dobra.
Ja sobie jeszcze szybko tutaj wyposażenie kupiłem do tego Daryla, bo dawno nim nie grałem. Dobra, Gracjan, musimy się teraz skupić, bo pierwsza gierka nam nie poszła. A ja, widzisz, ile mam teraz pucharków? 500. Będziemy grać na wysokich rangach.
Ale pan P jest najlepszy.
No dobra, ty masz 340.
Pan P.
Ja teraz robię pozycję, widzowie, do grania. Okej, 4 skrzynki są na środku. To może ja tam pójdę i najwyżej, jeżeli ja padnę, to będziesz miał jakiegoś cuba od razu, a ty idź gdzieś na dół poszukać jakiegoś cuba.
Dobra.
Tylko uważaj, jak będziesz szedł po krzakach, to uważaj, bo tu mogą być jakieś ziomki, nie? Ej, chyba jest git.
Już mam kubika. Uważaj, tam sam szedł. Ja cię tam osłaniać.
Leon mi tu leci. A dobra, to jest fake Leon, to jest fake Leon. O, dobra, chodź, chodź, chodź.
Ach.
Mamy trzy cuby, mamy trzy cuby, jest git. Nie ma co się z nimi ładować. Ty masz pana P. Dobra, widzę.
Ale mnie od tyłu zaszedł.
No widziałem, że wleciał w ciebie, dobra. Nie, nie ma tragedii. Tylko ja się boję, że ktoś tu się będzie gdzieś kampił w tych krzakach, wiesz? Jak...
Jesteś na blisko postacią, jeszcze masz super atak, no ciężko.
No wiem, wiem, dlatego nie ma źle. Ej, w ogóle ten skinek nawet jakoś git się prezentuje. Ty uważaj, bo ty musisz mnie teraz ochraniać, nie?
No.
Że wiesz, ja będę szedł jako tank.
Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Dobra, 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 dobra. Bo mamy ją, mamy ją, mamy ją, nice. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie. I tak, tam jest kieł, ale nie pchamy się na tego. Jest w ogóle jakiś pan P jeszcze.
Idzie od pana.
Jakiś pan P, tak, jest tam pan P.
No.
Ty możesz obijać przez te ściany, no bij go tam.
What?
Dobra, chodź tu. Nie.
Czekaj, zdążyłem przynajmniej rzucić mój ten.
No nie, dobra, no dobra, widzę, jest. Trzy teamy jeszcze, trzy teamy. Ale słuchaj, ej, czy to chyba oznacza, że chyba będę miał mało na minusie pucharków, jeżeli teraz odpadniemy? Ale lepiej nie odpadajmy. Ja mam cały czas ulta jeszcze przygotowanego, w razie czego. Też Darylem dawno nie grałem, więc nie jestem...
No, ale też chyba panem P też długo nie grałem dosyć.
Ta jedna drużyna musi siedzieć...
Jezu, czemu oni mi tak na blisko biorą?
Gdzie ja wyjechałem?
Czemu oni mi tak na blisko biorą?
Gdzie ja wyjechałem? Nie, ale zlamiłem.
Nie.
<laughs> Za daleko tym ultem wyjechałem. Ale gościu, wystraszyłem się, bo ty żeś tak padł szybko. Przynajmniej tyle, że nie tracę tej gierce, ale i tak takie wyższe pucharki, to wiecie, lepiej się wbija na jakichś gierkach 3 na 3 czy coś. Nie ma tragedii, ale słuchaj, mój trzecią gierkę musimy wygrać, więc wylosuj jakiegoś zadymiarza, którym wygramy teraz.
Ja też się przygotowywuję i zakładam czapkę, żebym trafił w coś fajnego, najlepiej ze 2000 gemów.
Dobra, dobra. Chłopie, masz ostatnią szansę na 2000 gemów i wtedy mój portfel dzisiaj robi boom, nie? A raz już było tak blisko, że ja myślałem, że to już jest po ptokach. Jeszcze sam ci się dałem w bambuko zrobić, bo sam zaproponowałem tą piątkę na cwaniaka. Dobra, to ja muszę usunąć tego babeczkowego Daryla. On tutaj wypada. No to słuchajcie, Gracjan, ty będziesz musiał podać numer od 1 do 9. To może zrobimy tak. Myślę, że kolejny raz byś tego nie zrobił.
Myślisz, że czwórki teraz?
<laughs> No Jezu, i co ja dałem? Dałem 10, a już nie ma 10 przecież.
Jesteś pewien? Czwóreczki nie da?
Nie wiem, może dasz. Może dasz czwórkę. Ja widzowie, ja się naprawdę teraz stresuję, nie? Jeżeli chłop dobrze
Dam znowu czwórkę. Oficjalnie go biorę 2000 gemów.
<laughs> Nie, może nie będzie pod czwórką. Dobra, no to tak, 1, 2, nie dałem jeszcze trójki, to damy trójkę tu, damy czwórkę tu. Ej, ale tak ogólnie chyba bym się z tego Stu cieszył, bo mi się bardzo podobają tego animacje killa i tak dalej. Więc jakbyś trafił Stu, to byłoby spoko, bo przynajmniej nie byłbym zły, że muszę wydać tyle pieniędzy na tego skina, kupując go samemu sobie, a tutaj będę musiał go kupić, tak? No dobra, czekaj, jeszcze jakiej liczby nie dałem? Nie dałem chyba jeszcze tej. Dałem 2 razy 4, ja też jestem parówą. Dobra, to musimy tu dać 7. A gdzie ja dałem 8? Jezu, dałem 2 razy 5? Tak, 2 razy dałem 5, dobra. Tu damy 8. W takim wypadku. Nie no, super ta ósemka jest. Dobra, nie chcę mi się tego zmieniać. No to jest ósemka, widzowie. Gracjan, pora na ciebie.
Więc ja biorę znowu 4. Żartuję, żartuję, żartuję.
Przez chwilę zamarłem. Ej, powiem ci tak, pod czwórką są gemy, ale możesz zmienić.
O nie. Ale nie wezmę, nie będę ci, nie, już czwórka była za dużo razy.
No na pewno nie chcesz tej czwórki?
No nie, ja wezmę może...
Nie, no może czwórkę.
Może tą swoją ósemkę wezmę.
Ósemkę?
Tak nie może jej narysować.
<laughs> <laughs> No słuchaj, nie powiedziałeś dalej słowa ostatecznie. Od siebie ja bym ci zaproponował może jedynkę, albo piątkę, albo ta czwórka.
A ja zostanę może ósemką.
Ósemka ostatecznie?
A, tak.
No to jest, jak się obrócisz, to jest koniec, ale słuchaj, na pewno nie chcesz tej czwórki? Tam są gemy.
No, a dla mnie dla ciebie?
No nie ma już żadnego pola dla ciebie, dla ciebie było tylko jedno. To już...
No to ja wolę z tą ósemką. I ja wiem.
No dobra, to wracaj się.
Siu!
I uwaga, uwaga, zobacz sam, pod czwórką były gemy, ale 30. <laughs> A jeżeli chodzi o ósemkę, no to oczywiście jest to Colt, skin za 79 gemów albo za 2750 błyskotek. Co? No jest to w porządku skin i Coltem też się fajnie gra, więc myślę, że mamy w końcu jakieś szanse. No to ja już wchodzę w sklep, słuchajcie, i potrzebujemy doładować gemy. Ile na tego Colta? 80. No dobra, no to zrobimy to po prostu tak. Tutaj trzy dyszki, z kodem Damian oczywiście. Czy ja tu kupiłem?
To kod Damian jest wpisywany.
I kupiłem. W ogóle już w tą sobotę będzie piosenka Ej Zadymiaro, czyli taka piosenka, którą
Miała wyjść rok temu w kwietniu.
rok temu, 2 lata temu, chłopie, miała wyjść. Ona miała wyjść bardzo, bardzo dawno temu. Dobry, gemy już są na koncie, jest klasa, no i gdzie jest ten kolcik teraz? Tu będzie kolcik. Ja na kolcie nie mam jakiegoś mega dobrego skina do kolta, więc ten skin w sumie jest gitem.
To może go zupgrade'uję od razu na 10 level, żebyśmy...
Chyba najfajniejszy. Na 10, żeby mieć jakieś lepsze szanse? No dobra. Przystojny Colt w ogóle on się nazywa. Aha, a ty to jest ten Colt, który się przebiera na przykład za Spike'a?
Nie, on się przebiera za siebie.
No, on tylko za siebie się przebiera. A ta maska, nie wiem, kojarzyło mi się, że jest jakiś taki skin, a to chyba Spike ma takiego skina,
Tak, on też ma za Colta ma i chyba jeszcze innych postaciach.
tak. Aha, dobra. No to tak, ja mogę tutaj, no mógłbym go zupgrade'ować, tylko czy go upgrade'ować? No dobra, no mogę go zupgrade'ować w sumie. To ulepszę go na 10 i kupię mu, chyba to mu kupię. Tutaj damage, żeby robić większy.
Ja idę Megatronem.
Ja jestem ready, a widzę, że ty wybrałeś sobie Meg. Ej, mamy dokładnie tyle samo pucharków.
Naprawdę?
No zobacz, 388 i 388. Dobra, no to dawaj. I teraz musimy wygrać, nie? No nie przegraliśmy, bo nie straciliśmy pucharków, ale graliśmy takie...
Poza tobą.
Nie, no ja nie straciłem też, miałem 0. Bo ty miałeś +1, a ja miałem 0.
W ogóle oni zmienili teraz Meg, ona na początku się sponiła normalnie i trzeba było ten, a teraz się No już dawno, no ale zmienili.
To już dawno, to już dawno. Dobra, łap to szybko. Ja wchodzę tu. Dobra, zobaczmy, jak tutaj na środku to wygląda. Dobra, mało ma.
Nie, nie sięgam.
Ty, jest przypał, bo jest Willow, a Willow jest niebezpieczna. My chyba za ofensywnie poszliśmy. Czekaj, musimy trochę spokojnie, bo tu wszyscy zazwyczaj... O nie. Ej, nie, chodź stąd, chodź stąd. Ktoś tu będzie siedział zaraz, bo jest 5 drużyn. Nie, no Gracjan, uciekaj, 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 błagam, uciekaj, uciekaj do góry, uciekaj, uciekaj. Skitraj się czy coś, please. I 3 osoby nas oglądają, nie? Oni 100% wiedzą, że <laughs> nagrywamy teraz odcinek i to jest taki stres. A tu bardzo chcą cię dojechać. No nie, no. Dawaj, dawaj, dasz radę jeszcze. Jeszcze chwilę dasz radę przetrwać, dobra. Ja tutaj... Nie.
Nie, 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 nie. Uff. Chyba najcięższy mecz ze wszystkich.
Czekaj, może o mnie zapomnieli. Nie, nie zapomniała o mnie ta Willow. O, czekaj, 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 dobra, dobra.
Dobra, zabijemy. Załatwiamy, załatwimy.
Teraz mam chwilę spokoju. To ona mi da spokój teraz chyba. Ty, jest git, jest git, jest git.
Dobrze, załatwili ją.
Dobra, leć, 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 wlatuj tam, wlatuj, wlatuj, wlatuj.
Teraz, ale już nas widzę.
Wlatuj, dobra, on uciekł do lewej, on uciekł do lewej tam.
On robi za duży damage.
Tu jest jeszcze jeden, tu jest... Pomóż mi, pomóż mi.
Szybko, szybko, szybko.
Dobra, ja już tu ultem w ogóle. Jest, mamy to, dobra, łap to, łap to. Chodź, uciekamy na dół, chodź, uciekamy na dół. Trzeba poczekać, trzeba poczekać. Dobra, jest ten Crow. Jakbyśmy tego Crowa jakimś cudem załatwili.
Jak tamci?
Nie wiem jak.
Nie.
Trzymają nas w rogu.
Nie dobrze, ja nie lubię tak do dołu atakować, lepiej jakbyśmy do góry. Dobra, załatwiłem jednego.
Dobra.
Ten crow tu jest. Ja padam, ja padam.
Nie, zginę.
Ja padam. Albo nie? No niestety, znowu trzecie miejsce.
Nie, zobacz.
Dobra, ale udało się trochę przynajmniej jakichś fragów teraz porobić. Ja mam 2, ty masz 1. Plus 1 pucharek i ty też masz plus 1. Dobra widzowie, no niestety, słuchajcie, dzisiaj nie było dane nam wygrać. Niestety, no nie udało się. Mega dobrzy rywale się trafiali. My też trochę jak takie bambiki lataliśmy. Ale w dzisiejszym odcinku jest naprawdę wiele pozytywów, bo trafiłem naprawdę fajne skiny od Gracjana. Wybrałeś w ciemno naprawdę spoko dropy. Też sobie jeszcze wybrałeś karty zadymiarski.
I w ogóle sobie teraz przypomniałem, że dzięki karnetowi chyba mogę już deka odblokować.
Ty chłopie, dzięki temu, że masz ten, możesz sobie blink odebrać.
Ale i teraz.
O, dobra, już będziesz miał Daga i teraz będziesz mógł na legendę. To dla tych osób, co oglądają do końca, słuchajcie, jeszcze animacja odblokowywania Daga, który właśnie pojawia się na koncie Gracusia, a możesz zmienić na Czaka. Czy wolisz Daga jednak? Bo powiem ci, ty, w ogóle twoja dzisiaj bluza fituje do tego dropu mitycznego.
Daka wezmę. No.
No dobra, no to masz nowego zadymiarza.
Do dzieła.
Git. I teraz tak, wybierasz sobie legendę, ale chyba nie, ty miałeś tylko Chestera do wyboru, tak?
Tak.
Tak, Chestera, dobra, no to 16 już kredytów ci tu wpada. Jeszcze z tego karnetu masz tutaj jakieś kredyty, masz.
Tak, tu jest 70.
Ale jeśli chodzi o tego Chestera, to trochę będziesz musiał na niego pozbierać jeszcze, więc tego tu masz, tu masz, tu masz, ty, ale leci to szybko, już masz 300, chłopie.
No, może w następnym karnecie dopiero. No.
300. I co, i masz ten blink. I tak za ten blink będziesz mógł sobie jakiegoś skina kupić, nie?
Mam już, no już mam 5000 tak naprawdę.
5 koła blinku, pokaż to. Serio, ty, dobra.
5000 już mam.
To słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Napiszcie w komentarzu, jakiego Gracjan ma kupić skina właśnie za te 5 koła blinku. Może będą jakieś fajne propozycje, on wtedy się na coś zdecyduje. Od nas to teraz na tyle. Przypominam jeszcze, że można dzisiaj ode mnie zgarnąć saneczkowego grifa.
Pa, pa!
Siemano! I czekajcie na piosenkę, która będzie już w sobotę.